Jako że jest to kanał rowerowy, nie mogło zabraknąć roweru na wyjeździe. Nie swój, ale pożyczony. Idę szukać roweru i w planach podjazd na Murowaniec. I tak oto mam swoją maszynę. Maszyna 80 zł na cały dzień. Czy też, no, czy to dużo, czy mało, to ciężko oceniać. Ale jest elegancka. Koła 29, osprzęt Shimano. Zobaczymy, jak to się będzie wjeżdżać tym. I startuję z Brzezin. Drogowskaz pokazuje, że tu się zejdzie 2 godziny. Ciekawe, czy to na rowerze, czy to pieszo. Jak na razie trasa wygląda dość płasko. Tam stoi moja maszyna. A o maszynie jeszcze po drodze coś powiem, bo chyba tak mi się ciut wydaje, że nie mam z tyłu hamulca. Laga samozachwytu do schowania. I lecimy. Udało się. Udało się wjechać do Murowańca. Ludzi co niemiara, ale akurat trafiłem w kolejkę, że nie było kolejki. Dobra, coś do jedzenia i zaczniemy zjazd, to będzie najciekawsze. To teraz kawałek dla fanatyków rowerowych. Jak nie chcecie oglądać, przewincie do tego momentu. Kilka słów o maszynie. 27,5 cala. Rama Nortec. Nie wiem, pierwszy raz słyszę o tej firmie. Napęd 3x8 na acerze z tyłu, a z przodu Tourney. Hamulce hydrauliczne, z przodu Suntour XL. Także w miarę to się jako tako kręci. Kierownik, jak dla mnie, ja jestem nieprzyzwyczajony do tak szerokiego kierownika. No ale na zjeździe na pewno to się przyda. Hamulce te hydrauliczne z tyłu to jest jakaś porażka. Rzęzią. No mi się wydaje, że tam nie ma już z tyłu hamulcy. Blokada. Amortyzatorka w górach w ogóle niepotrzebna. No i co? Siodło wygodne, sztyca amortyzowana. Rama 21.
Także zaczynamy zjeżdżać. Dobra, to zaczynamy ten bardziej przyjemny moment podróży. Miejmy nadzieję, że zęby dojadą w komplecie. I to jest to, o czym mówiłem, czyli hamulec z tyłu. <laughs> Tym razem na zejściu będą boleć ręce. Już to czuję. Uła. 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 Jest ogień. Hej, ho! Let's go!
Łańcuch kręci koło kołka. Niech pan przejedzie jeszcze raz górą.
Po co?
Ja mówię panu, że panu łańcuch kręci koło koła.
<laughs> Udało się, przeżyłem. Maszyna też cała. Ale zdecydowanie wolę zjeżdżać na rowerze niż schodzić. Ale czy wolę wchodzić, czy wjeżdżać, to jest dobre pytanie. Zdecydowanie ciekawiej się wjeżdża, ale walka jest niesamowita i nogi na pewno dostają dużo bardziej niż od wchodzenia. I jak ktoś ma mocną nogę i czuje się dobrze w jeździe górskiej, to bardzo polecam tą trasę, jest super. I na górze można zjeść frytki. Jeszcze może słowem o rowerze. Ja wiem, że to są rowery z wypożyczalni. Nikt nie będzie tutaj wysokiej technologii stosował. Ale w rowerze górskim to hamulce można by chociaż serwisować. A, no i jeszcze jedno. Tutaj te dwie dziurki są chyba na bidon. To by się bardzo przydało przy górskich wycieczkach. Także z uwag to tyle. A poza tym dobra bryka. Dobrze się jeździ. Cała wypożyczalnia mieści się w Nosalowym Dworze. To jest taki ośrodek. No, bać biedę to mało powiedziane. A dlatego, kto nie zamontował w tym rowerze koszyka na bidon, proponuję chłostę pod paździerzem, na gołe ciało i koniecznie pod kątem 45 stopni. I na dzisiaj to już wszystko z tego vloga. Kolejny dzień jutro. Ja spadam pod prysznic, bo się aż klei. I cóż, do zobaczenia za tydzień w następnym odcinku. Jutro raczej znowu piesza wycieczka.